Siema, grałem dzisiaj na swoim serwerze, czyli XanRP, ale odcinek nie jest taki jak zwykle, ponieważ to gracze dawali mi różne zadania do wykonania i jeżeli taki film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, a na pewno będę robił więcej tego typu filmów, bo mi się serio podobało. No i oczywiście zostaw suba z dzwonem, jeżeli jesteś nowy i chcesz dostawać powiadomienia o tych filmach. Wbij sobie na XanRP, a może mnie spotkasz i to ty mi dasz zadanie do następnego odcinka. No i oczywiście oglądaj do końca. Miłego oglądania.
Ale zaś to brudny Los Santos. Idę sobie zmienić skina. Muszę się przebrać, bo wszyscy mnie rozpoznawają. Czemu ja mam jakieś papcie? Co to jest? Oto moja nowa postać. Nazywam się Joseph Mourinho. Idę szukać graczy. Serio, Vive, wpadłem pod mapę i mnie zabiło.
Halo?
Ja, jakie chcę, a proszę się pisze, debilu.
Ale co ja kurwa ty jesteś moim panem? Że ja mam cię prosić, kurwa?
Tak, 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 proś mnie.
Mogę poprosić kogoś innego.
To se k***ależ tu dalej.
No to proszę twoją mamę.
O ty k***wo jebana. Nie dokończyłeś, skurwysynu. Idź pod O!
Zależy. O twojej matce mogę różnie mówić.
Dalej. Idę mu wyjebać permo. Powtórz to.
To kolega mówi. Kolega mówi, śmieciu.
Powtórz to! Bądź mężczyzną, powtórz! Dobra, pierdol się. Ja pierdolę, co to za zwierzęta. Ja się boję tego użytkownika. Pierdolę go. Ja już nie będę przeklinał w tym odcinku. Rym pam pam pam, jeb jeb jeb. Szukam Alibaby, gdzie on jest? Idę szukać wyzwań od graczy na serwerze XanRP. Witam, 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 dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Proszę mi dać wyzwanie, zadanie.
Jakie zadania?
Zadanie zadaniowe potrzebuję. Obojętne jakie, potrzebuję zadanie od pana.
Daj mi tysiaka.
Dobra, to zaraz przywiozę. Debilu, właśnie masz permo. Halo, halo, przywiozłem pieniądze, halo.
Dobry wieczór, prawo jazdy.
Proszę mi dać jakieś zadanie, zadanie do wykonania potrzebuję.
Ukradnij domek i daj nam lód.
Dobra, dziękuję bardzo. Do zrobienia, do zrobienia. 269, zapamiętam mojego ID. Już wiem, jaki będzie tytuł odcinka. Wykonuję niebezpieczne zadania od graczy Xan Roleplay. Mega tytuł, na pewno byś kliknął. Jadę opierdalać domki. Pam, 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 pam. Włamuję się. Ja wiem, że tu bludsi mieszkają, ja nie lubię bludców. Nic nie znalazłeś. Aha, biedaki bludsi. Co tu można jeszcze ofrędzlować? Lodówkę im ofrędzluję. Chemikalia! Będę alchemikiem! Tu k***a chyba już nic nie ma. Pod łóżkiem, ja zawsze się bałem rzeczy z pod łóżkiem. Myślałem, że tam pająki mieszkają. Wychodzimy stąd. O k***a!
Stój!
Psy! Jebać psy! Jebać psy! Jebać psy! Jebać psy! Spipczaj! Nie widzę tego! Możesz kłamać! Zostaw mnie! Ja się boję szeryfów, zostaw mnie!
Bratku, nie, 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 zostań, nie rób głupi. Nie rób.
Ty się głupi spieprzaj! Ale to babcia klucze pożyczyłem od babci!
A, to jak od babci to się ma.
Ja u babci byłem, ja u babci byłem! Proszę mnie zostawić! Zostaw mnie, ja u babci byłem, ja u babci byłem!
Nie, ale kiska.
Tak, byłem u babci, babcia chory.
Ej, pokaż, co ci da babcia? Daj
No nie no, dała mi garnek, żebym poszedł, ja panu pokażę.
Poproszę.
Proszę, dała mi garnek, żebym poszedł po ziemniaczki, a wy mnie <laughs> gonicie!
Bratku, to zdejmij maskę, idź po ziemniaczki podwieź się na sklep.
To dlatego alarm był włączony, tak?
Nie, ja zdejmę maskę. Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dole, ale zjeby. <laughs> Skurwysynu, stój, mam luta!
To ty jesteś?
Tak!
O, siema.
Mamy tak, mamy to, mamy to, mamy to.
O kurna, dzięki.
I $1000.
Ty, dzięki, dzięki.
Narra, zadanie wykonane. Musisz mi dać do wykonania zadanie bądź jakiś challenge.
Wjedź na K1 i wszystkich rozwal.
Dobra, dzięki. Wjedź na K1 i wszystkich rozwal. No dobra, dobra. Pytanie, czy ktoś tu jest? Ktoś tu jest? Chyba nie. Możemy zamienić to zadanie na marihuanę, bo na marihuanę ktoś będzie 100%. Dzień dobry, poddaj się, skurwysynu, poddaj się, rozumiesz? Poddaj się, poddaj się, łapy, łapy, łapy. O, ty kurwa. Pojebało go! Ale chłop FDK zajebał, jakby miał ID, by mu dał bana. Proszę się podać! Ręce do góry! Ale ty... Dobra, ja im wywalam bana za FD. Nie, to tak nie będzie. 5-3-0, zapamiętam sobie. Wyszedł na mnie. O kurwa. On dostał drugi łeb. O, ty kurwo! Skurczysynu, jak BM-ką po takich górach jeździsz.
No to nie ja jechałem.
To tamten kolega jest idiotą.
On ma przejebane, ta?
No, może mieć przejebane, jak chyba, że przyjdzie i przeprosi, że powie, że tak nie będzie robił.
Przepraszam.
Nauczymy graczy porządnego roleplayu, a nie jakiś failure gówno.
Panie kolego, wystraszyłem się.
Dobrze, dobrze, mam nadzieję, że pan tak nie będzie robił.
Nie, ja się bardzo kurwa wystraszyłem.
Dobra.
Zadanie niestety nie zaliczone, ale dogadaliśmy się z tamtymi, więc zadanie zaliczone 50-50, bo tak to wiecie, jakbym im bam bam wyjebał wszystkim sztukę, ale niestety użyli fail drivingu, tak nie będzie.
Siadajcie do środka.
Możliwe, że hodujemy na naszym serwerze graczy chorych na Proszę mi dać jakieś zadanie, challenge, you know o co chodzi?
Masz wjechać na ten parking i przeskoczyć i zrobić backflip.
Bojówkarska, było się nie bojówkować. Jebie backflipa, backflip, backflip. Było blisko, nie? No skur... Nie no, próbuję ostatni raz, bo mnie podupcyni. No O, zawisnąłem. O, jednak nie. O, dobra, niestety tego zadania nie udało mi się wykonać. Dzień dobry, proszę mi dać jakiś challenge, zadanie do wykonania. Obojętnie z czym związane, jakiś challenge poproszę.
Zrób jakiegoś stanta.
Dobra, dzięki.
Bądź jak kalu.
<laughs> Bądź jak kaluch, dobra, idę robić stunty. Tutaj pierdolę. Tutaj będzie odpowiednie miejsce do stuntowania. Tutaj mamy stunt numer 1. O, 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 o. Jebane gówno, dam radę. Yo, you widzisz this backflip, backflip, backflip? Pojebie mnie! Nie no, tutaj musi się udać, nie? No ja, co to jest? <laughs> Co się dzieje? Nie mogę. O, i tak pomiędzy to, tak, o. Yo! Załóżmy, że mi się udało numer 1, zrobimy 3. Trzeba się odbić idealnie od krawędzi ławeczki. No niestety nie tak jak ja zrobiłem. Tutaj, tutaj, tutaj będzie odpowiedni. Wow! Tego jeszcze nie było! I przeżył, przeżył, normalny kaskaderka. Zaliczone, 2 na 3. Epic stunt, epic stunt.
I jakby wpadł do środka. Dobra, wpadłem, wpadłem. Wytnij to czy coś, nie? Wpadłem, widzowie, tak było, nie kłamię. 3 na 3 zaliczone. Musisz mi dać jakiś challenge, zadanie, jakie mam zrobić. Challenge.
No to czekaj, czekaj. Dodaj mnie do znajomych na aplikacji, bo ja cię znam.
Jebany debilu.
Czekaj.
<laughs> Co za debil. Halo, przepraszam, halo. Proszę mi dać jakiś challenge, zadanie do wykonania.
Słucham. Niech pan wjedzie na samą górę tej budowli, co jest za nami.
Dobrze, dziękuję. Pik, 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 pik. O właśnie, tutaj, tutaj. Challenge wykonany. Dzień dobry, proszę mi dać jakieś zadanie do wykonania, challenge tak zwany.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, wjedź na komendę i rozwal całą komendę na pięści.
Dobra, dobra. Mam rozjebać całą komendę, dobra. Dlaczego pan go bije?
Ała!
Dlaczego pan go bije? Co pan robi?
Gofres!
To Gofres, tak, jestem Gofres!
Gofres!
<laughs>
Oh my god! Gofres!
Dawaj go, dawaj!
Zadanie wykonane. Jaki Gofres, debilu? Pierwsze pytanie, czy ja wam brzmię na Gofreza? Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się. Proszę mi dać jakiś challenge, zadanie do wykonania.
Kozako, siema.
Cześć, cześć.
No to zrób tak, pierdol kasetkę, a potem poczekaj, jak przyjadą pały i zacznij udawać niepełnosprawnego.
Ale ja nie muszę udawać, dobra, dzięki. Dobra, pierdolić kasetkę i nie udawać. Albo... No wiesz, o co chodzi.
Elo, że wypierdalaj dziwko.
Wypierdalaj! Wypierdoliłeś, debilu! No, ogólnie zrobiłem tutaj kasetkę, ale niestety panowie psy nie przyjechały, bo było ich mało. Więc można zadanie zaliczyć, tak? Niestety, nie przyjechali. Zadanie wykonane połowicznie.
Dzień dobry.
Proszę mi dać jakieś zadanie, challenge do wykonania.
Proszę jechać na jednym kole przy policji i walnąć w policję radio.
Co to jest za zadanie? Znaleźć mi teraz policjanta, jakich jest trzech. Widziałem psy, widziałem psy, widziałem psy, widziałem psy. Jebać psy, jebać psy, jebać psy. O bo mnie goni. Spieprzaj, kasztanie, spieprzaj, kasztanko. I tak mnie nie dogonisz, analfabetko. I co, i co, i co, frajerze? Ja pojadę tędy, ha, i co? Proszę nie rób tego, proszę nie rób tego, proszę nie.
Pana, tak się nie bawimy nieczysto, ale nieczysto.
Zadanie wykonane. Challenge, give challenge. Nie wiem, że mam się zesrać czy coś.
A, w ten sposób.
Tak.
No to pojedź na lokalizację 3031. Tam są tacy fajni ziomkowie, żebyś ich odwiedził.
Oni chyba myślą, że ja nie wiem, że tam jest Marysia. Dzień dobry, ja w odwiedziny, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, ja w odwiedziny, dzień dobry.
Łapy.
Ale ja w odwiedziny!
Dobra, nic ci nie zrobimy, tylko podnieś łapy, przeszukamy.
Ale chłopaki, ja miałem na obiad przyjechać, tak mi powiedzieli, że tu zjem dobry obiad.
Się pomylił adres, wiesz?
Okłamali mnie, k***y.
O Jezu, co to w lewej kieszonce masz?
Chuja i jajko jedno.
W kieszeni? No chyba takiego dużego nie masz.
Spróbuj wyssać.
No nie, nie będę próbował.
No i zostałem ojebany. Pamiętajcie, jak wjeżdżacie na różne red zony, to liczcie się z tym, że mogą was owalić. Tak jak właśnie mnie, miałem przyjechać na obiad. A zostałem ojebany z klamki. Mógłby mi pan dać jakieś zadanie do wykonania? Challenge tak zwany?
Jakie zadanie?
Challenge, obojętne, obojętne, pan musi wymyśleć.
Nie wiem, zjedź z góry na rowerze.
Dobra, do widzenia. Jechać z góry na rowerze, no dobra. Dobra, dobra, ja dam radę, na spokojnie, damy radę. Ja to jeszcze przeżyję. O kurnie! <laughs> Tak to chyba nie przeżyję. A bo ty żyję! Wow! Wow, gigachat! Wow, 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 wow! Jest dobrze, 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 jest giga dobrze. Bo tego nikt się nie spodziewał, że to o, dobrze jest. Wow, ale stanta!
Kolażówka teraz tak zwana. I cyk, stancik. Kolażówka. I cyk, stancik. I wow! Już prawie zjechałem. No nie! Dobra, i tak wykonane, zjechałem. Zadanie wykonane.
Poderwij jakąś samicę.
Może być chłopak?
No może być chłopak i niech ci zrobi gałę w aucie.
Dobra, dzięki, elo. Jezus, to chyba jest najcięższe zadanie dotychczas, nie? Witam, panie policjancie, skusi się pan na lodzika? Ja wsiądę do auta, muszę ogólnie jeszcze pana poderwać. Dobra, to może ja zrobię, co? O, to było smaczne. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Co ja robię? Zadanie wykonane, <laughs> tylko że to ja robiłem.
Się, kradnę cię, kradnę cię.
Pierdol się, ja ci kradnę auto. Halo, proszę mi dać jakiś challenge, zadanie do wykonania, halangę.
Challenge?
Challenge.
Kamień z banku na tym wysokim wieżowcu.
No.
Zeskocz na dół i przeżyj.
Dobra, to jest do zrobienia, na spokojnie, bo muszę się tam dostać. Więc jestem na Maze Banku. O Jezus, jak je... O Jezus! Jeszcze niżej chyba. I believe I can fly, I believe I can touch the... O! Przeżyłem. Zadanie wykonane.
Jedź pod komendę, wyciąg jakiegoś policjanta, ładuj go do fury, wywieź go na tamę, każ mu całować jajka, no i go przywieź z powrotem, jak to zrobi.
Muszę pana policjanta wyciągnąć z komendy.
Dobry.
Dzień dobry, ja mam taki ten... Mógłby pan pójść ze mną na chwilę? Taka sprawa jest tutaj przed komendą.
Złodziej.
Pan wsiądzie na chwilę, bo ja muszę panu coś pokazać. Zakładam panu duszenie. Musimy jechać na tamie i musi mi pan podotykać jajka. I potem pan wróci na służbę.
Nie ma szans.
Jak nie ma szans?
Nie ma szans.
Łapami w górze wychodź. Ściągasz mi spodnie i dotykasz jajek.
Nie ma szans.
Jesteś zmuszony albo zginiesz. O mój Boże. A, dobre było, dobre, pan wsiada. Tak, wsiada pan, ja panu odwiozę.
Nie mogę.
A, no to co z buta zapierdala. Zadanie wykonane. No można, nie będę go dowoził, to i tak zadanie wykonane, niech zapierdala z buta. <laughs> Halo, Da mi pan jakieś zadanie, challenge do wykonania?
Takie same argumenty masz przeciwko. Napad na komendę.
Dobra, dobra, git, do widzenia.
Dobra.
Ja nie zrobię napadu na komendę. To jest napad, to jest napad policyjny! To napad, napad! Ła! Napad, napad! Spierdalam walekuita.
Mam nadzieję, że spotkamy się w piekle, kurwy jebane.
Jeżeli dotrwałeś do końca, napisz w komentarzu zadanie, a będę wiedział, że jesteś totalnym szefem.